Moje miasteczko. To jest parking na motocykli. W tamtą stronę się jedzie do większego miasta. 60 km jest takie pierwsze miasto, a 140 jest takie normalne. Hi! Tutaj jest właścicielka hotelu ze swoją chyba prawą ręką, bo nie wiem. Tu ziomeczki zakończają. Hi! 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 A ziomki pierwszy raz białego człowieka widzą na oczy. Też ciekawie. Wyruszyłem na miasto. Wyruszyłem na miasto z racji tego, że jestem pierwszy tutaj. Udało mi się. To wziąłem trochę wlepek. I idę znaczyć teren. Raczej ludzie nie mają problemów z tym, żeby oklejać cokolwiek i gdziekolwiek. Ja zawsze pytam, ale jeszcze nie spotkałem się z odmową. Nawet na przejściu granicznym pytam się celnika, czy mogę mu tu ładnie okleić biurką i pewnie, no, nie ma problemu. <laughs> To spoko. Tak jakby u nas <laughs> gdzieś na komendzie nakleić Polska Gola albo coś takiego. To tak wygląda miasteczko. Typowe miasteczko górskie. Na pograniczu Birmy, Indii. Knajpa. Tu ludzie raczej nie jedzą w domach, jedzą w knajpach. Tylko że żarcie jest wybitnie tanie. Idę się przejść, pooglądać, jak to wygląda. <clears throat> Warsztat samochodowy, motocyklowy. Wczoraj przyjechałem już po zmroku. Także nie widziałem, miasto już było zamknięte. To jest tak, że idzie się spać z kurami. Tu się nie idzie spać o, nie wiem, pierwszej w nocy, 23, 24. Tu się idzie spać jak zajdzie słońce po prostu. Słońce zachodzi o 18, 19. W niektórych tych domkach widziałem, że było światło. Tutaj z energią elektryczną jest jakiś, znaczy na pewno jest problem. Bo tu ciężko doprowadzić cokolwiek. Słupy jakieś są, ale... O, tu w dół proszę, się jedzie. Tu chyba jest kościół, do którego będę dzisiaj zmierzał. Tu pan żelazko szykuje sobie. Będzie prasowanko robione. I tak, bo to miasteczko, tak pamiętam po mapie, to taki zygzaczek jest. I tam gdzieś na dole mam iść, albo do kościoła, ale chyba do kościoła będę szedł. Nie wiem, bo jeszcze nie rozmawiałem tutaj z nikim. Tu pani coś suszy, nie wiem, co to jest, ale chyba wygląda trochę jakby goździki, ale nie wiem. Ale nie wiem, ziomek, jaką ja maszkę ma.
A sklep to normalne miasteczko, normalna wioska. Tu pani coś robi, zobaczymy, co pani tutaj robi. Węglawa. A pani pokazuje co, o. Jakieś ciasteczka chyba. I herbatka. Zaraz tu zajrzę na herbatkę z mlekiem. Bo herbatka z mlekiem zapewne będzie dobra. Idę dalej. Sprawdzimy tylko, czy mi się nagrywa. Taki monolog zrobić i jakby się miało nie nagrać, szkoda powtarzać. O, tutaj. Tu wczoraj byłem, nie, tu wczoraj byłem. Albo tu wczoraj byłem. O, salon fryzjerski normalnie. Węglawa. Proszę. Beauty and Spa. Beauty Salon. I idziemy dalej. A dalej byłem, bo tu pamiętam, że to patrzyłem coś, to jest coś. Nie wiem, co to jest, nie miałem to wrzucić w słownik, ale zapomniałem. To byli w każdym razie pierwsi obcokrajowcy tutaj. Z Singapuru chyba, z tego co ona mówiła. Ale tylko przyszli tak jak ja, rzucili okiem po miasteczku. No i pojechali. To jest bus. Prawdopodobnie do miasta Kalaj. Ziomki też. O, tu jakiś ziomeczek. Cyknięty trochę. Ale delikatnie. Co tu robić innego? O, i tutaj chyba byłem. Jak wczoraj gościowi zacząłem słodzić, że ma taki zajebisty ten salon, znaczy ten ksero, że ma ksero, że ma skaner, że ma to, że ma tamto. Chłop gdzieś w moim wieku się zawstydził, mówi dziękuję, dziękuję. O, tu byłem wczoraj. Węglawa. Tu byłem wczoraj dokumenty kopiować. Tu ziomki siedzą, grają. Kafejka. Węglawa. I tu byłem wczoraj robić dokumenty do Urzędu Imigracyjnego. Znaczy do Urzędu Imigracyjnego. To jest jeden szeryf na całe miasto. Miasto jak widać takie jest, jakie jest. No i to jest chyba główne centrum dowodzenia. Czyli straż pożarna, komenda ZOMO, wszystkie te administracyjne rzeczy. I pewnie szpital, nie wchodzę tam, nie lubię takich miejsc. A jakby nie było ZOMO, to bym szedł, no ale...
Tu kolejne sklepy. O, zawijam. No to już nic nie ma. <laughs> To już nic nie ma, tak się zawijam. Bo jeszcze dojdę pewnie do Indii. Takie widoczki. Na wysokości chmurek troszkę pod. Może jesteśmy. Minglawa. Ludzie troszkę zgorszeni. Pierwszy raz tak mówię. Biały człowiek tutaj dojrzał. Dotarł. Idę tam jeszcze kawałeczek jednak, bo tu widzę, że coś się stało. Coś się zaczyna dziać. Co, ziomuś? Chcesz wlepę Polski? Chcesz Zagłębia wlepkę? Masz Zagórze. Trzymaj. O. O. Tutaj się cieszy. Ziomeczek. No, następny zakład, warsztat motoryzacyjny. No nie wiem, gdzie tam dalej mam iść, no to już są Indie prawie. Tu pani szyje, zakład krawiecki, proszę. Minglawa. A i tyle. Ale też nie mogę, ten film nie wiadomo ile trwać. Tu apteka. Mi się te widoki tutaj podobają, są zajebiste. Ci ludzie na tych zboczach jak mieszkają, musiałbym się tylko komuś wbić do ogródka. A tak chyba nie, trochę nie, nie bardzo. Ale to spróbuję. A tam na dole chyba jest szkoła, żeby z górki mieli, a nie pod górkę, tak jak ja. Natomiast pewnie powroty mają trudniejsze ze szkoły. No. I tyle. Tak wygląda miasteczko Tonzang. Przy granicy z Indiami.